Jakie to pierwsze twoje uczucie, wchodząc tutaj na galę i jeszcze z nominacją Gwiazda na czasie?
E, Bardzo mi miło. E, Cieszę się, że gdzieś tam moja twórczość e, i prawie dekada w tym biznesie została zauważona w tak ładny sposób, bo dla mnie sama nominacja, niezależnie od tego, jaki będzie jej wynik, e, sprawia, że czuję się wyjątkowa i już czuję się zwycięsko. E, W każdym razie mega, mega miło mi, dziękuję całej plejadzie.
Rozpoczęłaś, e, w- wchodziłaś w świat show biznesu od top model. Jakbyś spotkała tą Karolinę, która zgł- z- wysłała zgłoszenie, co byś jej powiedziała?
O, kochana, <laughs> zapnij pasy, bo nie będzie łatwo. E, I miej grubą skórę, dlatego że ja od dziecka byłam bardzo dobrą osobą i przez to też e, kategoryzowałam ludzi względem siebie, czyli widziałam ich swoimi oczami i niestety na tym się też e, dużo przejechałam, bo e, byłam, za przeproszeniem, kopana.
I uważaj, i uważaj, komu, i uważaj, komu zaufać.
Tak.
Ciężko właśnie jest w tym e, świecie show biznesu zaufać, no. Czuję, że to jest o- osoba, z którą możesz porozmawiać na, na każdy temat, a okazuje się później, że za plecami e, no, mówi wiele złych rzeczy.
Im dłużej jesteś e, w tym biznesie, tym bardziej okazuje się, że wszystko jest e, tak naprawdę płytkie. No nie mówię o każdej sytuacji, ale w większości tak się zdarza i każdy z nas też wie to, no jakby kogo nie zapytasz, to każdy to samo powie. Mam swoje koleżanki, kolegów w branży e, i każdy z nich też ma, ale wiadomo, że na koniec dnia najważniejsze jest to, co jest za zamkniętymi drzwiami.
No właśnie, mówisz biznes, otwa- ostatnio otworzyliście swój e, wspólny biznes. Ciężko było podjąć tą decyzję, żeby wejść no taki świat, gdzie jest duża taka konkurencja.
Eee, nie, długo nad tym pracowaliśmy, żeby w ogóle mie- móc, mu, mu, mieć tą, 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 tą możliwość otworzyć restaurację, dołączyć do, do Anatolii. Udało się. Eee, super się odnajdujemy w tym wszystkim. Naprawdę to wszystko fajnie, fajnie działa. Planujemy jeszcze większe rzeczy, o których mam nadzieję, że już wkrótce będziemy mogli się wypowiedzieć trochę bardziej, ale na tą chwilę naprawdę jesteśmy szczęśliwi, fajnie to działa i oczywiście zapraszamy wszystkich.
A od ciebie, Karolina, mama twoja też prowadzi e, restaurację. Łatwiej było wejść w ten świat taki kulinarny?
Moja mama to od lat jest e, w restauracji, dlatego że ona zaczynała już jako kelnerka i, i naprawdę dużo, dużo ma doświadczenia, jeśli chodzi o tą branżę. Więc e, jej biznes e, jest oparty również na jej doświadczeniu od A do Z, bo ona była właściwie na każdym stanowisku, dzięki temu do, doskonale wie, e, z czym ten biznes się je. Ja oczywiście bacznie obserwowałam moją mamę i obserwuję ją również jako przedsiębiorczynię i bardzo jej kibicuję. No a u nas to jest e, fajna, fajna przygoda, którą zaczęliśmy dość niedawno, ale też e, mamy e, dobrego nauczyciela, e, Kajsa, naszego wspólnika, który, e, który jest w branży wiele, wiele lat i bardzo go serdecznie też pozdrawiamy.
Sezon letni za chwilę, jakie plany wakacyjne?
Lecimy, lecimy do Cabos.
Lecimy do Cabos, tak, do Meksyku w przyszłym tygodniu.
Czyli takie można wspomnieć, że pojawi się takie wspomnienie z Azji Express.
A no trochę tak, no bo byłam w, e, w Gwatemali, w Kolumbii. Gwatemala mega, mega e, przygoda, co prawda trochę inne warunki, <laughs> bo tam jednak spałam na ziemi, w robakach i bez prądu, bez wody i takich innych, i bez jedzenia i pieniędzy, więc tym razem na pewno będą te warunki odrobinę lepsze.
Tym razem nie.
Okej, to dziękujemy wam bardzo i, i udanych wakacji.